No i oto jestem w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym. W tej części nieskomercjalizowanej, trochę zalanej wodą. Proszę bardzo, jakie nacieki na ścianach. Ale ja oczywiście na krótki rękawek i krótki nogawek. No i dobrze. Przynajmniej trochę zmarznę, będzie później lepiej na powierzchni. I coraz intensywniej słychać cieknącą wodę. Tam gdzieś jest jakiś wodospadzik. Szmer się nasila. Albo tutaj będzie coś w tej wnęce, albo jeszcze dalej. Nie, to jeszcze dalej, to nie z tej studzienki. No ale myślałem, że będzie więcej wody, że będzie trzeba poświęcić buty, zamoczyć. No ja na razie buciki mam w ogóle nie, nie zamoczone. Proszę bardzo, jaki piękny tunel. Ach, aż muszę przerwać te filmowanie i zrobić zdjęcie tych zacieków. Dobra, te samo miejsce. Kontynuuję nagrywanie filmu. Dam trochę lepsze światło. No i tutaj jest źródło hałasu. O, tylko woda sobie płynie tym korytarzem i tu wpada do tej studzienki odwadniającej. Czyli pod spodem jeszcze jest jeden tunelik mały dla wody. Tam coś... Są eksploratorzy jacyś. Nie jestem sam. Także zaraz będzie spotkanie. O, widzę światło. No to fajnie kogoś tak spotkać w takim tunelu. Który nawet czterdzieści metrów pod ziemią człowiek człowieka spotka. <laughs> Tutaj jakie nacieki wodne. Dobra, zrobię pauzę.